Siemanko, cześć, witam. Był event Double Expa Skilla na początku lipca dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Trzeba nagrać podsumowanie. Zapraszam. No to od samego początku. dziewięćdziesiąt cztery przecinek trzy procent do sto trzydziestego ósmego dista z Loyalty. Loyalty pięćdziesiąt procent to jest niezmienne. Koniec eventu siedemdziesiąt przecinek dwadzieścia osiem procent do sto trzydziestego ósmego dista z Loi. Po jednym, czyli ile daje mi jeden lasting? trzy przecinek osiem. Durable nie podaję, no bo w ogóle ich tutaj nie używałem. Wbiłem łącznie przez cały event dwadzieścia cztery przecinek zero dwa procent, sześć lastingów spalone, które dały mi dwadzieścia dwa przecinek osiem procent. Gra, czyli hunty, e, jakieś tam przypadkowe użycia, no bolta w tym przypadku, albo mm, bossy, czyli jeden przecinek dwadzieścia dwa procent. Wydałem łącznie ponad czterdzieści pięć K K. Expa wbiłem, e, dwieście pięćdziesiąt pięć K K ponad. Wydałem tylko i wyłącznie sto osiemdziesiąt T C. Ogólnie te, ten cały exp był wbity na trzech huntach. Wiadomo, były tam jeszcze jakieś inne potworki zabijane, ale to tak pobocznie huntem tego raczej nazwać się nie da. No i tak to właśnie wyglądało przez cały evencik. Nie, nie jest, nie ma aż tak dużo, e, expa jak na ostatnim, bo tam wbiłem chyba czterysta ponad, ale dwieście pięćdziesiąt pięć też spoko. No i sporo dista też wleciało, ogólnie już sto trzydziesty trzeci na czysto, więc fajnie. Tyle. Napiszcie w komentarzu, jak wam przeszedł, e, evencik i zostawcie łapkę. Jak suba nie ma, to też zapraszam. I do następnego. Cześć!